Witam was bardzo serdecznie. Ojej, spojrzałem, że lampa taka się dziwnie zaświetla. Mimo wszystko witam was bardzo serdecznie na kanale Timeout for Gaming. Dlaczego dopiero drugi odcinek i dlaczego tych odcinków jest tak mało na kanale w momencie, kiedy powinienem cisnąć ich jak najwięcej, chcąc rozwinąć na początku kanał? No sprawa jest tak naprawdę bardzo prosta. Byłem na koszu, wybiłem tego palca tak mocno, że nie mogłem w ogóle ruszać całą prawie dłonią. Tak czy inaczej, w momencie, kiedy mnie nie było, wyszły dwie nowe drużyny do trafienia w paczkach. Wyszła trzecia drużyna Prime Time, która prezentuje się tak. No taki Krzysiu Bosch, yy, powiem wam, że no przygarnąłbym tego rzucającego za trzy. A jeżeli chodzi o drugą drużynę, która wyszła tak naprawdę przed tą, to jest to Signature Series. Yy, I mamy tutaj po dwie karty tak naprawdę każdego zawodnika, z tego co zauważyłem. I z tego co zrozumiałem, ziomek dlaczego się tu przypałętał? No mniejsza o to. Yy, z tego co zrozumiałem, to żeby zdobyć tego diamentowego Larry'ego Birda, dodam to przy ewentualnym montażu, jeżeli bym się mylił. A teraz już pad w dłoń i lecimy do myteam. Zobaczymy, co można zrobić dalej. Jakby nie oszukujmy się, że muszę troszeczkę ponadrabiać, więc e, jeżeli chodzi o to, jak ja zaczynam zawsze przygodę z myteam, no to chyba tak jak każdy zaczynam od przejścia Domination. Nie będę was męczył jakby nawet skrótami grania na bota, bo podejrzewam, że Domination jest tak jak zawsze, dokładnie current i all time. Także ja sobie to wszystko porozgrywam, pokażę wam po prostu w następnym odcinku, że no rozegrałem i co mi się udało zrobić. A dzisiaj, żeby było ciekawiej, wypróbujmy sobie coś nowego i może spróbujmy ten draft, który przy First Looku mnie tak zainteresował. E, mam nadzieję, że jest to coś w stylu draftu w FIFA, no bo będzie to jakby kozacki według mnie tryb, jeżeli tak będzie. Widzę, że tutaj jest jeden ticket, to chyba będzie koszt tego draftu, a ja widzę, chyba mam trzy tickety w prawym dolnym rogu, tak mi się wydaje. I wracając w sumie tutaj, to mamy napisane: wybierz drużynę z limitowanych run, czyli pewnie będzie rzutów po prostu tych zawodników, którzy są dostępni w paczkach, żeby zagrać pięć na pięć i wygrać gwarantowane nagrody. Okej, jako że nie grałem chyba jeszcze żadnego meczu w pięć na pięć w tej N B A, to będzie wyzwanie? A trzeba przytrzymać, ok, press and hold. Zobaczmy, co trafimy. Czy to już teraz się będą pokazywały karty, czy jak to będzie? Czy ja będę mógł wybrać? Kurde, jestem ciekawy, naprawdę. Okej. Okay. Draft kit contains a feature with free player including a guaranteed player from feature set to start your team. Ok, czyli to jakby wybór kapitana. The draft kit. Okay, B, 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 B. Ok. Guaranteed player feature set to start your team and a coach to pick your. Ok. Ok, w ten sposób to jest, czyli ja będę mógł sobie te karty wybierać. Spoko. Czyli jakby zostawmy sobie tą najlepszą paczkę Signature Series na koniec. Zacznijmy sobie od, yy, od trenera, bo jakby może to też będzie jakby definiowało to, kogo będziemy wybierać. Aha, mogę tylko trzy karty otworzyć. Ok. Zróbmy sobie trzecią, jak Dwyane Wade.
Okej, zróbmy sobie dwa, żeby było dwa, trzy. Okej. I zróbmy sobie tak, żeby wypełnić środek, zróbmy sobie cztery. Okej, Tyronn Lue, no to okej, bierzemy Tyronna Lue, no bo z tych trzech trenerów jest najlepszy. Jeżeli chodzi o karty, nie będę się wypowiadał na temat e, warsztatu koszykarskiego, znaczy albo bardziej trenerskiego tych, tych trenerów, no bo trochę jestem do tyłu, jeżeli chodzi o informacje takie z N B A. Dobra, no lecimy dalej sobie, zobaczmy, kogo byśmy mieli na rozgrywającym w sumie, bo to tak naprawdę zarządzającym całą drużyną. Each position pack a content. Okej, no jakby. Aha, pick the two players you want for your team. Okej, czyli jakby z tych mogę odkryć sobie trzech, a wybrać dwóch? Czy ja coś źle zrozumiałem? No zobaczmy sobie, kogo mamy pod numerem jeden. Eric Snow, ok. No zobaczmy sobie tą trójkę. Derek Harper, już troszeczkę lepiej, ale i tak bez szału. No i zróbmy sobie piątkę, żeby było to drugi Darius Garland. Nie mogę sobie otworzyć. No słabizna, nie? Ale fajnie, że mogę sobie podejrzeć, ok. No wezmę sobie Dereka Harpera i Dariusa Garlanda, ale jakby nie są to wybory moich marzeń. Dobra, lecimy sobie dalej. Shooting guard. Chyba ta sama zasada, że odkrywam trzech. No to weźmy sobie, weźmy sobie teraz te, których nie odkrywaliśmy wcześniej. Ok, Darrell Griffiths. Jakby jest to już overallowo przynajmniej lepsze trafienie. Zobaczymy, jak, będę, jak będzie się tutaj grało. Jeżeli chodzi o jego statystyki, C minus za trzy, A minus inside scoring, driving layup osiemdziesiąt dziewięć, a jak tam wsady? Driving dunks osiemdziesiąt pięć. Ok, czyli to taki slasher w sumie będzie. Pod piątką kryje się Ronnie Brewer, a pod jedynką Anthony Morrow. Także no wybór pomiędzy Brewerem a Morrowem no ciężki. B plus za trzy, C plus za trzy. Dobra, weźmiemy sobie Griffithsa i Morrowa. Jakby dla kontrastu, że Morrow rzuca trochę lepiej. Dobra, patrzymy dalej. Może da nam jakichś wysokich rzucających. Także zobaczmy sobie power forward, jakaś taki stretch four by się przydał pod ten mój styl gry, żeby tak wyciągał spod kosza i żeby center miał trochę miejsca. Kevin Love! Powiedzcie, że on ma tutaj dobrze ocenione trójki, bo jeżeli A minus, tak jest. Super zawodnik. Zobaczymy, co dalej mamy. Robert Covington. Okej, on chyba powinien mieć wysoko ocenioną ten, defensywę, prawda? Mm, perimeter defense. Defense. Perimeter, pirum, Defensywa obwodowa B plus. No i na drugim miejscu kogo tutaj mamy? Buck Williams, ok. Teraz pytanie, czy bierzemy Bucka Williamsa, czy bierzemy Roberta Covingtona? Jeżeli chodzi o obronę, no to Covington jest sporo lepszy, no ale overallowo no to Buck Williams, post defense A. Dobra, bierzemy Kevina Love'a i Bucka Williamsa. Niech będzie. Przy okazji oni są obaj też na, na centra, także możemy ich wykorzystać. To ewentualnie może ktoś na centrze, który będzie mógł grać też na wysokim skrzydłowym, też nie pogardzę takim, takim rozwiązaniem. Hmm. No ostatnio tutaj był Kevin Love, nie? To może znowu będzie coś dobrego. Bill Russell. Człowiek, który ma jedenaście pierścieni, także no jako słaba karta przez to nie mogę tego jakby określić, no ale jako pod grę, no to tak średniawka, średniawka. Pod ostatnim miejscem, czyli pod numerem pięć, Luke Longley, także Longley, także słabizna. Numer dwa, P J Brown. No niestety nie mam zbytnio wyboru, to więc biorę Billa Russella i P J'a Browna. No i zostaje nam small forward, pozycja numer trzy, środkowa tutaj. Także no spróbujmy tą trójkę. No i ona nie jest szczęśliwa. No dobra, zrobimy sobie dwa trzy, jak LeBron w zeszłym sezonie jeszcze, bo szóstki tutaj nie, nie mamy. No i trzy pięć jak Kevin Durant. Może coś akurat wpadnie dzięki temu. Wspomniany LeBron James pod numerem dwa trzy. No okej, prawdopodobnie będzie to nasz wybór. I pod piątką Otto Porter, który powinien mieć rzut za trzy, z tego co mi się wydaje. No taka średniawka. Okej, została nam paczka jakby promocyjna Signature Series. Zobaczmy, kogo trafimy. Tutaj mamy gwarantowanych zawodników chyba Signature Series. Yy, trzech. Okej, mogę otworzyć sobie wszystkich, także podejrzyjmy sobie. I kogo, jakby, jak, którą pozycję byśmy musieli najbardziej wzmocnić, jeżeli chodzi o tych zawodników? No chyba center by się najbardziej przydał. Także taki Karl Anthony Towns chyba by wpadł. Ten Terence Ross może być naprawdę zawodnikiem break the game. Ja nie wiem, czy już o tym wam mówiłem, czy nie. E, chyba nie miałem okazji, ale no to może być naprawdę kozacki zawodnik pod grę, bo może się wpisywać po prostu w silnik. E, ale no chyba my byśmy musieli sobie wesprzeć pozycję centra, także Karl Anthony Towns jest naszym wyborem. Tak wybor... Okej. Dostaliśmy całą trójkę, nie spodziewałem się tego. Ile my musimy meczy wygrać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć meczy? I mamy trzy jakby życia? No nie, no to już inna sprawa jest, jakby ciężko chyba to nagrać. Okej, zagrajmy sobie mecz i zobaczmy, co się będzie działo, ale jestem sam ciekawy, jak długo to będzie trwało. To jest draft mojego przeciwnika.
Anthony Towns kontra Anthony Towns. Kamerka oczywiście jedyna prawilna, czyli dwa K do gry pięć na pięć. I chyba będę musiał sobie ściszyć, troszeczkę gorzej słyszeć grę ty-, w tym meczu, a po tym meczu to zmienię. Przepraszam was bardzo za ten fail, ale nie miałem pojęcia, że tutaj nie będę mógł tego zmienić, a też nie wiedziałem, że tak głośno mam ustawionego komentatora. Wydaje mi się, że go ściszałem. Nie wiem, czy mi się coś wróciło do ustawień początkowych, czy, czy jak. Okej, no grajmy sobie.
Be surprised to see them run that play again.
Czy Kat wrzuci nad Katem? No się nie udało. Terence Ross za trzy. Piękna sprawa. Niezłe rozpoczęcie meczu. Mówiłem, że Terence Ross to będzie break the game.
Good look at the basket. And a lot of defense is putting in the
Mogłem podawać tam do Kevina Love'a, szkoda, że nie podałem. Zobaczymy, co wyjdzie z tego wszystkiego.
moving in that area. And we'll see if
Kevin Love kontra Amar'e Stoudemire. Czy skacze zawodnik? Skacze przeciwnik, ale ja tego nie wykorzystałem. O, się ustawiłeś. I z góry. Pięknie, piękny backdoor, znaczy, no. trzy sekundy. Piękna sprawa. Oj, troszeczkę z kamery widzę, że się uciąłem. Muszę sobie przestawić. Ja się denerwuję i się przybliżam do ekranu. Tak jest!
Gobert. James right side. And the dunk by James.
Nie, no przejdź tą połowę, no halo, ziomek. I Gobert jeszcze raz. Piękna sprawa.
Gobert trails by six.
Nie, tam są za trzy. czternaście jedenaście robi się ciepło.
Just him to take quick shots. They know how deadly he is.
Gobert traf to.
He does a great job night in and night out.
Oj, oj. Ua! No i dwa razy zielone. piętnaście siedemnaście, no niby jest przewaga, ale no taka bardzo krucha, nie?
In this quarter, guys, has it.
Jak ja chyba nie skończę, z, nie będę kończył z góry, to ja chyba nie będę w ogóle trafiał. Ale mnie pokręcił.
He nails it. And we're tied to Love. Inside. Here's Brown.
Problem z graniem pięć na pięć dla mnie jest taki w My Teamie na przykład, że ja nie potrafię grać bez playbooka, ale też nie potrafię grać na tych gotowych playbookach różnych drużyn. I dlatego tryb MyLeague mi strasznie online odpowiada, bo mogę grać sobie z ludźmi online, ale jednak mogę sobie ustawić tam swój, jakby swój własny mm, playbook i wybrać sobie zagrywki, które mi odpowiadają po prostu.
Kevin Love, one of those stars who can impact the game without scoring.
Ale to był akcja rozpaczy, to była. Ten P J Brown to tak się tutaj okazuje cichym bohaterem, ukrytą bestią. siedem sekund. Zagrywka z Katem.
Zdąży Kat? Nie, dostał bloka od tyłu jeszcze od Goberta.
Was off the mark
Dobra, jest połowa, tak? Jak na pierwszy mecz pięć na pięć poziom jest niski, ale przynajmniej jakoś idzie do przodu, nie? W ogóle Kat przeprowadza piłkę przez,
outside.
przez linię.
And the layup's good off the glass.
I całkiem Kat tutaj ładnie wszedł. Chyba że tam był mismatch z tym Kevinem Love'em, ale nie jestem pewny.
Waiting for others. Give someone else a chance. It's called a teammate.
Traf to, oj, dlaczego od kosza? No i do kosza. Znaczy, no wiem, że tam był Kat, ale bez przesady. Żeby aż tak.
Pass to Ross.
Co, tam jest mismatch?
He's looking for Love and finds him. Driving in.
No nie. Ten timing na layupach jest tragiczny dla mnie. W ogóle dlaczego Love gra na centrze, a Towns na czwórce? Też nie rozumiem.
Towns up top.
Nie, nie switchuj. Muszę chyba sobie poustawiać następnym razem jakieś wytyczne w obronie, żeby nie switchowali, bo to był tragiczny switch.
Well, in that pick and roll, the D to shred.
Outside Harper. Love right side.
Tak jest. Kto gra na midrange'u, ten wygrywa mecze.
Advantage he has, he can see over the top of the defense. And let's also add, he has there. That's a solid shot On that one, fellas, nobody's stops identical.
Uaa. Nie chciałem tak dostać na żywo.
Piłka, żeby mu się przyjrzeć, a stanęła na obręcz.
Pass to Ross.
They can sustain this effort.
Just four seconds left to play here in the third. Here's Love, and it is good at the buzzer.
Musimy to wygrać. Jakby nie chciałem przegrać po prostu pierwszego meczu.
The deep three from Thompson. Sinks it.
No nie.
Pass to Griffin. And it's Buffalo with
Co?
And you're just not gonna see him do that.
Kto go tam zbloczył? Serio?
In my opinion, of size and length is tough to match up against.
Here's Gobert. Here's Love. From down low post.
Musiał.
It goes.
Yeah, you
Cisnąłem tą trójkę, no ale nie dało rady.
those last seconds away.
And so he drops him low. Eight seconds left in the fourth quarter.
And Ross can be a real hassle to any shooter with his length. Solid D.
No to pięknie zaczyna.
Was at its highest.
And that's gonna do it.
Kto gra na midrange'u, ten wygrywa mecze. Musimy to wygrać.
To może zróbmy tak, że drugi mecz spróbuję sobie rozegrać bez kamery, na spokojnie, żeby móc się skupić i zobaczymy, jak będzie. Resztę draftu już sobie rozegram sobie sam i pokażę wam tylko wynik, no bo nie będę teraz wam tutaj pokazywał dziesięciu meczy po kolei. Mam nadzieję, że dziesięciu.
A few moments later.
Drugi meczek poszedł gładko, bez problemów. Terence Ross, totalny kozak. Kevin Love, totalny kozak, jeżeli chodzi o te nowe karty. E, oczywiście jeżeli chodzi o ten skład, no bo jakby nie mam jeszcze porównania do innych. Jeżeli chodzi o jakby ten tryb, bardzo spoko. Wydaje mi się, że jest troszeczkę za duża rozbieżność po prostu tych overalli, że tam poniżej osiemdziesięciu nie powinno być, bo wtedy yy, no trochę nie ma sensu. Z drugiej strony mega super rozwiązanie, że jakby dostajemy trzech zawodników z aktualnej drużyny. To jest według mnie coś, co powinna FIFA podkraść w swoich draftach, że zawsze masz gwarantowanego zawodnika jednego. Tutaj masz trzech gwarantowanych zawodników z drużyny, która jest aktualnie w paczkach, więc jest to super rzecz. Na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, jak wam się podoba draft i czy już graliście. Jeżeli tak, to jak wam poszło. A tymczasem trzymajcie się. Na razie.